O, tutaj jest, tak. Jesteśmy kretyni, poleciliśmy na statek.
No bo ty
Nie lećcie za nami na statek, to nas nie na statku, tylko tu.
Nie patrz na kamerę.
Ja będę teraz go musiał bronić, bo... No tak! No skąd? Jakiś Batman mnie atakuje. No dwóch, super, a tamten siku poszedł. No, fajnie. Posikanie. Jesteśmy lamusy, chowamy się pod schodami. Minimalnie cię może złapać, ale poczekaj, zobaczymy, kiedy będzie kolejna, gdzie będzie kolejna strefa. O, ile cię złapie?
Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gram w Fortnite. Dzisiaj ze mną jest DadSonPL.
<laughs> Bo jesteśmy na naszym kanale DadSonPL, więc dzisiaj robimy czwarty tydzień. Zbierz metal z podniszczonej platformy. Kto już zrobił, pisze. Kto zrobił, zostawia łapę w górę i suba i w ogóle wszystko, co się da. dwieście metalu trzeba zebrać. Trochę dużo tego jest. A ta platforma nie jest taka wielka, żeby zebrać tyle, nie? Zobaczymy, ile tam osób popłynie. No właśnie, zobaczymy, ile uda nam się zebrać, czy to będzie na dwa, dwa loty, czy nie.
Mega.
No widzicie, jeszcze mamy kolejne zadania. Dobra, lecimy z tą platformą i metalem.
To
Dobra, lecimy na podniszczoną platformę zbierać metal.
gdzie ono ci podziękowałem.
Tak, podziękujcie zawsze kierowcy.
Tatu, tyle.
Czyli można ten statek zniszczyć, tak?
No.
I to.
To jest największy. To będziemy mieli kolegów.
Wiem, że będziemy mieć kolegów.
Bo statek zawsze dużo daje. Ja, ja już mam broń.
Ty już jesteś na statku?
No. Po, poje, poje, poleciałem na kadłub. Na, no, no na to. Po, mm, teraz.
To chyba nie, to musisz się zbierać, coś mi się wydaje. No już super, koniec gry.
Game over. Um, tu. No weź może pomóż mi.
No, ale poczekaj, no chcę też przeżyć, nie?
Się zabuduj, bo mam kolegów.
Ja już się nie będę budował.
Dadzą. Dobra, płać mi. Lecz. Lecz i daj mi apteczkę. I daj mi jedną szarą broń.
Jezu, wszystko by chciał.
No, jedną szarą broń. I apteczkę, bo mam mało życia.
Poczekaj, bo nie wiem, jak tu się wywala to. Którym to się wywalało?
I, duże I, B.
<laughs> Masz, masz, masz. Masz.
I
No masz, idź.
To mi się wydaje, że tego statku, chyba tego statku nie trzeba się rozwalać, tylko platformę, czyli musimy iść na miejsce. Chociaż nie wiem, zaraz zobaczymy. Bo nie, pis nie pisało mi, że mam... Tu masz broń.
O, lepsze.
Ale mi się wydaje, że musimy chyba trochę dalej niż na...
Lewy?
No zobacz, ja mam sto osiemdziesiąt i mi nic nie mówi w ogóle.
O, kibel się.
Ile już masz?
Eee, sto dziewiętnaście.
No ja mam już dwieście zaraz. No i nie zrobiłem tego zadania. E? E? No i co jest? Musimy dalej lecieć. Zbierz. Czemu nie zaliczyło? Zbierz co metal, tak?
Oj.
Zobaczymy, czy tu nam mi zaliczy to. A my jesteśmy leszcze.
Nie, ja mam jeszcze bus.
O, tutaj jest, tak. Jesteśmy kretyni, poleciliśmy na statek.
Tak.
Nie leć się za nami na statek, to nie na statku, tylko tu.
Nie patrz na kamerę.
No dobra, to ci brakuje, no ja mam pięćset aż tego już. No, tylko, że tutaj metalu prawie nie ma.
O, wszystko jest z metalu.
No gdzie? Jak to jest drewno samo.
No tutaj u mnie jest z metalu wszystko.
A tu jest metalu, ślepy jestem.
Dobra, mam sto jeden.
Mi brakuje... Mi jeszcze dwudziestu brakuje.
Mam sto pięćdziesiąt dwa. Zobacz.
Jest, zrobiłem to. Jest zrobione wyzwanie zbierz metal z podniszczonej platformy. Co to? No, rozwaliłeś. No tak, no zawsze możemy się sami zabić, nie? A już nie musimy tu ni... Ja już nie muszę niszczyć.
Nie mam.
No to zbieraj...
Teraz dopiero. O, skrzynia akurat.
Zrobiłeś zadanie już? Wyskoczyło ci? Zrobione? No chodź, bo jest zaraz ten, idzie ten. Ej, znowu zginiemy przez ten. Strefa idzie. Nie? Dobra. Ja idę na trolkę. Co tu jest do góry?
Tutaj, tutaj jest magazyn Ślorba. Jak, jak ten, jak już będzie, jak już nie będzie wody, to będzie ślub. O, o.
O, chcesz snajperkę?
Jaką? Nie. Nie. Mam zrzut zaopatrzenia.
O, rybki. O, złota! Snajperka, złota snajperka.
Ja jeszcze mam. Jeszcze lamę to zabić.
Mogę się iść.
Nie, nie możesz się iść. No to idź szybko, no jeju, na live nie ma tu jakiś... Ej, jednak tu koło ciebie się ktoś bud... chodzi. Ktoś był. Obym się przeoczyło. Ja będę teraz go musiał bronić, bo... No tak! No skąd? Jakiś Batman mnie atakuje. No dwóch, super, a tamten siku poszedł. No, fajnie. Posikanie. Zostawcie mnie, ej. Zostawcie mnie. Chcę to nagrać. Tak się robi odcinki z sikaniem. No, zabili mnie, bo musiałeś iść siku. No. No. Ja z-, może byś wziął moją kartę? No dawaj, dawaj kartę, nie patrz na koło.
O, już po to, po to sobie wziąłem.
No to teraz powodzenia. Się. No i się skitraj, tak? I się leją. Metoda na, na drugie miejsce. Schowaj się, nie ruszaj się. Wyciągnij sobie tylko lepszą broń. Mistrz Johnny, cztery osoby. Jeszcze to wygra, bo się tam ci sami pozabijają. <laughs> To byłby hit. Hit na ten odcinek.
Cztery osoby.
Johnny... O, patrz.
Ja jestem w środku.
No i będziesz tu pewnie siedział cały mecz, tam ci się pozabijają. Nie ruszaj się. Tylko se celownik naszykuj. O. Pół godziny później. Tam jesteśmy lamusy, chowamy się pod schodami. Dobra, zobaczymy, gdzie będzie kolejna strefa. Cały czas cztery osoby. Ale teraz będzie... O. I teraz w którym miejscu będzie strefa? <laughs> Obok. Dobra, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Minimalnie cię może złapać, ale poczekaj, zobaczymy, kiedy będzie kolejna, gdzie będzie kolejna strefa. O, ile cię złapie? Dobra, złapała cię. Wejdź, wyjdź trochę, wyjdź. Wyjdź, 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 Janek, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Broń, broń. Dobra. I teraz uważaj, teraz już się zabiją. Teraz to już po tobie. O, tam jest jeden na dachu, na dachu jest, do góry, na dachu, na dachu. Dobra, broń se wyciągnij. Broń wyciągnij, broń wyciągnij. Albo siedź tu, siedź tu, dobra.
Za tobą.
No, Ja Drugi byłem.
No jak? Drugi byłem.
Aha, to ich było dwóch w jednej drużynie. <laughs> Drugi byłeś. Ej, drugie miejsce zajęliśmy, dobra. Spoko. Ale zaliczyliśmy zbierz metal w podniszczonej platformie. Wracamy do lobby, zobaczyli coś dostaniemy.
Prawie
Prawie dziesięć tysięcy P D.
Oj, mam emotkę. O, ale fajna, patrz.
Klawisz.
Zaraz sobie ją ustawię.
I za każdy
Każdy poziom czwartego e, tego misji e, dostaniesz e, emotkę albo coś takiego. Ja pewnie dostanę do Roxy. E, Kolor.
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.